Cześć wszystkim. Dzisiaj podsumowanie będzie troszeczkę dłuższe, bo z piątego i szóstego etapu. Piąty etap, który był we wtorek, pierwsze spotkanie z takimi większymi górami. Etap był dla mnie dość ciężki, nie tyle co fizycznie, chociaż fizycznie też był ultra ciężki, co psychicznie, ale może od początku. Generalnie na samym etapie było tysiąc trzysta w pionie i był jeden znaczący podjazd na sam koniec, dziesięciokilometrowy, a wcześniej było kilka takich mniejszych hopek, w tym trzy hopki jedna po drugiej, o dość znacznym nachyleniu, bo tam po dziesięć do piętnastu procent. No i niestety tutaj wyszły moje braki w jeździe na uszu, w dynamice. Na zjeździe straciłem koło, troszeczkę za późno zacząłem kręcić pomiędzy hopkami i przez to straciłem draft i musiałem wypalić naprawdę garść zapałek na dobrą sprawę, bo żeby dospawać do grupy, to musiałem dociągnąć jeszcze na siedmiuset watach przez czterdzieści sekund, gdzie wcześniej jechaliśmy przez prawie dwie minuty pięćset watów, nawet trochę więcej niż dwie minuty. No i to mnie trochę kosztowało już na samym podjeździe, troszeczkę mi zabrakło. Odpadłem jako piętnasty zawodnik z grupki. Eee, próbowałem sam gonić, no ale niestety nie dało się. Poczekałem na poprzednią grupkę z, z zawodnikami z drużyny przeciwnej. Starałem się nie pracować jakoś za mocno, bo jednak tutaj nam troszeczkę na niekorzyść ta grupa działała, jeżeli chodzi o klasyfikację drużynową. No ale trzy kilometry przed podjazdem dojechaliśmy do pierwszej grupki i jechaliśmy przez kawałek z nimi. No i potem się zaczął właśnie ten podjazd, gdzie no troszeczkę psychicznie siadłem, nie starczyło mi nogi. Dość szybko odpadłem od tej grupy. No i jechałem sam cały podjazd, starałem się jechać wszystko. Tam wyjechałem go w okolicach trzystu osiemdziesięciu watów, no ale to było dość, dość dużo za mało, bo w sumie dojechałem w drugiej, ee, przepraszam, dojechałem około piętnastego miejsca, więc no tam strata już oscylowała w dwie trzy minuty. Udało mi się tam zamknąć to, topową dziesiątkę w generalce, drużynowo byliśmy na trzeciej pozycji z niewielką stratą nadal. No i byłem, miałem taki trochę niedosyt, bo czułem, że mogę powalczyć, no ale coś nie poszło. Wczoraj dzień przerwy, wykorzystałem go, żeby pójść na rower na dwór. Przejechałem się półtorej godzinki z Natalią w delikatnym tempie, tam Z jeden dwieście watów. I w sumie chyba dobrze mi wyszło to, bo no dzisiaj miałem niesamowity dzień konia. Dzisiejszy etap skończyłem na piątej pozycji indywidualnie. Eee, udało mi się odrobić naprawdę bardzo dużo minut w klasyfikacji generalnej, bo w sumie wskoczyłem na dziewiąte miejsce. Dziesiąte miejsce jest czterdzieści sekund za mną, a już jedenaste trzy minuty, więc no to już dość bezpieczna przewaga, jeżeli chodzi o następne etapy. No ale jeszcze mówiąc o dzisiejszym etapie, no to pierwszy podjazd e, który trwał około trzydziestu ośmiu minut. Tam e, długość jego to było szesnaście kilometrów i pięć procent nachylenia ciągle. No był to masakrycznie ciężki podjazd. Tam przez czterdzieści minut praktycznie jechaliśmy średnio czterysta watów, a na kolejnym podjeździe już finałowym, który był nieco krótszy, bo ten trwał dwadzieścia dwie minuty, pojechaliśmy w okolicach czterystu dziesięciu watów, więc no to jest poziom kosmiczny. Zresztą y, widać to po tym, jak y, no Michael Vink dzisiaj tylko minutę szybciej pojechał całą trasę, zaatakował na ostatnim podjeździe. No jest to dość dużo nadal, ale myślę, że w niedalekiej przyszłości może uda się dojść do tego poziomu i na pewno będę próbował dążyć do tego. No ale to są już plany takie na przyszłość, a teraz właśnie będę się skupiał w dniu jutrzejszym na czasówce. czterdzieści kilometrów z lekkim podjazdem na początku i potem już raczej płasko. No, plan jest ambitny pojechania tego mniej więcej na poziomie czterystu watów, żeby nie stracić sekund w generalce, może jeszcze troszeczkę awansować. Co prawda już mi to nic nie, nie zmieni, jeżeli chodzi o nagrody, no ale to zawsze oczko wyżej, zawsze to jakaś tam motywacja i potem może sobie wspominać, że było się ósmym, a nie dziewiątym, więc na pewno będę tam walczyć do samego końca. A w piątek etap przyjaźni, <laughs> w cudzysłowie etap przyjaźni. Ja na niego mam mały plan, zobaczę, czy się uda go zrealizować, no ale na pewno będę chciał może pojechać w ucieczce z Michaelem Vinkiem, żeby się coś pokazać, żeby mieć co wspominać. No i będziemy powoli zmierzać do końca. No królewskie to najważniejsze, że przejechane i to naprawdę na świetnym poziomie. Taki rezultat dzisiaj brałbym w ciemno, jestem mega z niego zadowolony. No i będziemy na pewno jutro walczyć. Jeszcze drużynowo, drużynowo właśnie skoczyliśmy na drugie miejsce. Mamy przewagę bodajże trzech minut na trzecim, więc też już bardzo bezpiecznie. Byle tylko żadnego dropa ani fuck upu ze sprzętem nie było i będzie, myślę, dobrze, bo tutaj już raczej się dużo nie może wydarzyć ze względu na to, że etapy są już płaskie i będzie, myślę, całkiem przyzwoicie. To tyle na dzisiaj i widzimy się jutro. Cześć, hej!